Witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy znowu niedzielę i postawiłem dzisiaj na relaks z superliniami. Tylko i wyłącznie superlinie mam 5 sztuk i praktycznie po kolei 32, 33. Potem mamy przeskok na 35, potem przeskok na 38 i obok 39. Tak mi pani podała, więc co będzie, to będzie. Wkład 25 zł, no nie za dużo. Dzisiaj nie szalejemy, ale za to mamy fajny relaks. Z numerem zaczynamy od początku, czyli 32. I szukamy tych linii. Mam nadzieję, że w miarę wszystko widać. Może spróbuję jeszcze przybliżyć trochę. O, teraz będzie jeszcze lepiej. Balony i parasol. Nie ma co zasad tłumaczyć, po prostu szukamy linii. Tak, i korona. A że edycja szczęśliwa dla mnie, to dlatego postawiłem na właśnie tą zdrapkę razy 5. Księżyc, okulary. Dobra, chyba to wszystko na razie skromnie z symbolami. Serce, słoń. Teraz trochę więcej tego. Diament, tęcza. O, podkowy nam brakuje. Diament, tęcza. Na dole mamy jeszcze dwie tęcze. Motyl, moneta. Motyl i moneta. Następnie mamy kości i rolki. O co to tak się zamazuje? Kości i rolki. Balony. Dobra, następnie co nam dali? Arbuz i łódź. Łódź jest.
Dobra. Kolejno lody i dzwonek. Lody są. I dwa dzwonki na dole. Na razie nic się nie układa. Rower, krab. Krab jest. Krab. I co ostatnie? Klucz i leżak. Da nam coś to? Klucz i leżak. Chyba jednak nie. Zabraknie. Trochę jak zwykle. Dobra, różne kontrolne. To może 33 będzie szczęśliwa. Zdrapka tamta była 32. Arbuz ptak. Arbuz ptak. Kot aktywny. Przypomina o sobie na odcinku. No akurat nie udało się, jak on śpi, nie udało się nagrać. No ale damy radę. Są osoby, które się o kota pytają. Czasami cicho na odcinku, serce krab, bo staram się nagrywać, jak on śpi, na spokojnie. Słonik i korona. Słoń, korona. No coś tak słabiutko również. Podkowa i parasol. Parasol mamy. No podkowa w poprzedniej by się przydała zdrapce, a tutaj w ogóle nie widzę podkowy. Dzwon, moneta. Moneta i dzwon. Chyba to wszystko. Klapki i gwiazda. Mamy gwiazdę. To chyba na tyle. Łódź, biedronka. Jest łódź, jest łódź i biedronka. Rower, balony. Oj, nie widzę. Diament, sakwa. Sakwa jest, diament też. Diament, sakwa.
Gdzie te linie? I ostatnie, księżyc, czapka. W ogóle nie kojarzę, nie, czapka jest. Księżyca nie ma, chyba że coś pominąłem. A jest to możliwe, ale nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. 35 teraz. 34 nie mam. Kwiat i parasol. Ciekawi mnie, czy coś wpadnie w ogóle. Dobra. Klucz i korona. Jest kluczyk. Jest kolejny, no korona. Jedna jest tylko z tego co widzę. Piłka i biedronka. Jest biedronka, jest piłka, piłka, biedronka, czapa i ptak. Dobra. Dobra, może tutaj będzie podkowa. Wtedy mamy linię słoń, kości. Kości. Słoń. Dobra, więcej nie widzę. Klapki, okulary. Okulary, klapki. O, diament by dał linię. Cytryna. Balony. O, mamy to, mamy. Balony, cytryna dają linię. Super, nie będzie zera. Fajnie, coś będzie na pomnożenie. Chociażby te 5 złotych. Tęcza, lody. Może jeszcze coś wpadnie. Kolejno sakwa i leżak. Leżak jest. Kolejny popcornu chyba nie było, nie. Dobra. Piłka była. Dobra. Arbuz i serce. Arbuz, serce, serce. Arbuz jest. Tu dwa arbuzy. Nic na razie to nie daje. Słońce, podkowa. Mówiłem coś o podkowie, chyba tak jest. Mamy to. Mamy drugą linię.
Podkowa nam daje drugą linię. To mamy 10 zł. Dobra. Jedna linia nam daje 5 zł, druga linia 10 zł, 15. No to zaskoczenie fajne. Chyba się zgadza. Super, mamy 15 zł. Pięknie. Wkład był 25. No to jeszcze tylko 10 odzyskać, będzie na 0. Numerek 38. Jest to możliwe oczywiście, żeby nawet na plusie było jeszcze. Korona, rower. Rower. Korona. Rower. Rower. Dobra. Następnie mamy księżyc, arbuz. Księżyc i arbuzik. Dobra, jest. Arbuzy są. Księżyca nie widzę. Ptak, motyl. Ok, są te symbole, fajnie. Leżak, parasol. Parasol. I leżaki też są. Czapka, klapki. Bardzo bym chciał kiedyś całą taką zdrapkę mieć wygraną. Byłoby fajnie. Cytryna, diament. Cytryna jest. Kolejno dzwonek, wiatrak. Okulary, piłka. Idzie to w miarę sprawnie. Okulary, piłka. Lody, podkowa. Podkowa, lody. Podkowa. Gwiazda, rolki. Coś tak nie kojarzę tych symboli, bo ich nie ma. O, tu jeszcze lody pominięte. I ostatnie tęcza oraz serce. Czy coś nam to daje? Daje. Mamy linię. <laughs> Serce, tęcza. No i pięknie. 20 zł mamy odzyskane.
Dokładnie jest 5 zł. B powinno być. Zgadza się. Fajnie. Jeszcze mamy jedną, numerek 39. Jest szansa, że jeszcze, wiecie, po kolei też wpada, więc kto wie. Cytryna, dzwonek. Fajnie. Cytryna jest, dzwonek też jest. Łódź i popcorn. Łódź jest. Dobra. Biedronka, serce. Nie widzę. Słońce, sakwa. Sakwa, sakwa, słońce mamy. Jeszcze tutaj jedno słońce. Moneta, wiatrak. Moneta, wiatrak. Podkowa, kości. Podkowa, kości. Dobra, mamy to. Ptak, okulary. Okulary są kolejne. I kolejne. Ptaka nie widzę. Piłka, księżyc. Tu moneta była. Podkowa była. No jak już się tak drapie kilka tych linii, to potem się gubi. Parasol, krab. Krab z parasolem. Ja myślałem, że linia, nie, brakuje balonów. Już myślałem, że linia. Słoń, tęcza. Chyba nic nie będzie niestety. Chociaż nie, klucza nie było. I ostatnie czapka oraz gwiazda. Mamy gwiazdę, gwiazda, gwiazda, gwiazda. Tęcza była, czapka. No nic nie ma chyba. Dokładnie pusto. Ale uważam wynik bardzo fajny. Na 25 zł odzyskałem no 20, bo tutaj mamy 15, a tutaj 5 zł. No będziemy dalej mnożyć, starać się coś z tym zrobić. Zapraszam Was już na kolejne odcinki. Trzymajcie się, dużo zdrówka. Cześć.